Informacja z ostatniej chwili. W wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat zmarł Jerzy Połomski, piosenkarz, jeden z najdłużej obecnych na estradach artysta. Polskie piosenki. O śmierci Jerzego Połomskiego poinformowała jego menadżerka Wioletta Lewandowska. Urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, wylansował wiele polskich przebojów. Karierę zakończył w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.